Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Dariusz Pawlak. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witam Państwa serdecznie, witam serdecznie.
Chciałem zaproponować, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o Soborze Trydenckim i to, to byłaby taka wstępna, wprowadzająca rozmowa. Ja odnoszę takie wrażenie, że no, msza trydencka, środowiska trydenckie i odnoszę takie wrażenie, że główne skupienie jest na mszy, natomiast nie ma jakby odniesienia do w ogóle formacji katolickiej takiego głębszego, no bo ja bym sobie to wyobrażał w ten sposób, że w środowiskach try-, trydenckim są jakieś instytuty edukacji, jakieś kółka samokształceniowe, że czyta się dokumenty Kościoła, że czyta się doktorów Kościoła, tutaj nawet nie potrzeba kapłanów. No ale jeżeli msza trydencka, msza trydencka, no to i Sobór Trydencki, Sobór Trydencki, no to trzeba by coś wiedzieć o tym soborze i wgłębiać się w jego dokumenty. No i teraz jeżeli zajrzymy, no tak wstępnie do Wikipedii chociażby, prawda, i tam pod hasło Sobór Trydencki, no to tam mamy między innymi podanie najważniejszych dekretów pierwszej fazy, drugiej fazy i trzeciej fazy. I jak to wydrukowałem, to to są trzy strony tych dokumentów, jest dużo i na każdy, prawie każdy temat. Prawda? Chociaż też trzeba pamiętać, że nauczanie Kościoła to nie jest tylko Sobór Trydencki, prawda? To jest wiele innych wcześniejszych i późniejszych soborów, choćby Sobór Watykański pierwszy. Ale jak tak pozwolisz, że jakby pokażę widzom, przeczytam no te najważniejsze dekrety, nawet nie wszystkie, bo wszystkie to bym czytał przez czterdzieści minut, nie? Ale jest powiedzmy o przyjęciu ksiąg świętych i tradycji apostolskich, o przyjęciu wydania Biblii zwanej Wulgatą, o grzechu pierworodnym, o nauczaniu i głoszeniu. Wprowadzał obowiązek nauczania Pisma Świętego i głoszenia Słowa Bożego przez biskupów, o usprawiedliwieniu, o sakramentach w ogóle, sakramencie chrztu i bierzmowania, o reformie dotyczącej reformy kleru, a zwłaszcza kumulowania beneficjów, o Najświętszym Sakramencie Eucharystii, o świętych sakramentach pokuty i ostatniego namaszczenia, o wyborze książek wyrażający zgodę na korektę indeksu papieża Pawła czwartego, o komunii pod dwiema postaciami, o komunii dzieci, o Najświętszej Ofierze Mszy Świętej, o tym, co należy zachować ważne, a czego unikać podczas odprawiania mszy, nauka o sakramentach świętych znowu, nauka kanony oraz inne sprawy dotyczące sakramentu małżeństwa. Bardzo dużo jest o reformie w różnych dziedzinach, o czyśćcu, o, o wzywaniu czci i relikwiach świętych oraz o świętych obrazach, w sprawie zakonników i zakonnic, o odpustach, o wyborze potraw, o postach i o dniach świątecznych, no i w sprawie indeksu ksiąg, katechizmu, brewiarza i, i mszału. No i teraz zadam ci...
Tu nie, przepraszam, bo tu nie ma jednej rzeczy bardzo istotnej, bo jeden z ważniejszych dekretów dotyczy usprawiedliwienia. O usprawiedliwieniu.
Znaczy, nie, przeczytałem o usprawiedliwieniu, sesja szósta, trzynastego stycznia tysiąc pięćset czterdziesty siódmego.
A może całe się nie... Tak? Jest? No właśnie, właśnie. Ja przeoczyłem, przepraszam.
I, i teraz tak, jakie byłoby pytanie? Znaczy, że w zasadzie, no, przede wszystkim w środowiskach trydenckich, no to, bo tak, inaczej, te dokumenty są wydrukowane, ale one są wydrukowane w takich wielkich księgach. No i pytanie, czy to za sprawą środowisk trydenckich nie powinno być tak, że powinny być oddzielnie, żeby były takie małe książeczki. No i czy nie powinno się ich zgłębiać? I no co w ogóle na ten temat byś powiedział jako taki wstęp do wiedzy o Soborze Trydenckim?
Po pierwsze, <clears throat> zwróciłbym uwagę na jedną rzecz, na, który, na którą się nie zwraca uwagi. Mianowicie mówi się, że Sobór Trydencki był soborem, który powstał w wyniku tego, że powstał luteranizm. Prawda? Czyli wystąpienie Lutra i tutaj trzeba było bardzo szybko zareagować na te rzeczy, które Luter głosi, a które są sprzeczne z doktryną katolicką. Ale ja bym chciał zwrócić uwagę na jedną rzecz. Proszę Państwa, Sobór, inaczej, luteranizm nie powstał na zasadzie takiego, powiedzmy, elementu, że nagle Luter coś sobie tam ubzdurał, powiedział to, co powiedział, no i nagle dokonała się, dokonał się przewrót w Kościele. Bo trzeba by zapytać, co się stało tak naprawdę, że luteranizm tak bardzo szybko zaczął się rozprzestrzeniać po Europie. Tak? To jest, to jest pierwsza podstawowa rzecz, bo, bo oczywiście wielu było heretyków, którzy różne rzeczy mieli, mówili i wystarczyło czasami zwołać synod lub napisać dokument przez papieża i to załatwiało sprawę. To był inny problem. To był problem taki, że luteranizm zaczął się bardzo szybko rozprzestrzeniać. To znaczy jakby trafił na dobry grunt. Prawda? I teraz ten dobry grunt był przygotowywany. To nie było właśnie tak, że, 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 że Luter zrobił bombę i ją podpalił. Bomba była przygotowana wcześniej, a on tylko po prostu zapalił ląd.
I teraz należałoby zwrócić uwagę na, na ten właśnie element, co takiego dokonało się w duchowości, że ten luteranizm znalazł tak wielu odbiorców, którzy chętnie mu, że tak powiem, wtórowali. Tak? E, czy inaczej mówiąc, nie tylko wtórowali, ale było bardzo wyraźnie widać, że jest bardzo wiele w duchowości tych przeciwników Kościoła katolickiego, którzy tutaj jakby znaleźli e, swojego poplecznika, tak, i poszli za nim, bo uważali to, że to właśnie ma sens, a mm, są przeciwni temu, co do tej pory było w Kościele katolickim. A więc inaczej mówiąc, Luter był tylko i wyłącznie pewną taką, takim elementem, który po prostu dokonał pewnej eksplozji. I teraz Kościół katolicki no, miał, miał ten problem, że trzeba było zrobić już porządny sobór, czyli nie, nie, nie robić tego na zasadzie takiej, że potępiamy takie, a nie inne tezy tylko i wyłącznie, ale trzeba było dokonać rzeczywiście po pierwsze podsumowania przyczyn, jakie się, jakie złożyły się na to, że powstał taki nurt jak luteranizm, a potem dalej kalwinizm i tak dalej, i tak dalej. I że trzeba było dokonać pewnej korekty, można powiedzieć, w tej duchowości katolickiej, po to, żeby między innymi postawić tamę rozwojowi luteranizmu. I teraz właśnie dlatego ten sobór jest taki szczególny. On trwał od tysiąc pięćset czterdziestego piątego do tysiąc pięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, a więc trochę czasu trwał. I chodziło o to, żeby rzeczywiście zająć się wszystkimi tymi problemami, które były już pewnym zagrożeniem przed wystąpieniem Lutra. Czyli stanowiły pewien element tego, co, co, co stanowiło później pożywkę dla, dla samego Lutra.
To znaczy, ja bym tutaj dopowiedział w ten sposób, że prawdopodobnie, to jest moja teza, że prawdopodobnie kiedy pojawił się protestantyzm, to Kościół też, znaczy hierarchia sobie też uświadomiła pewne słabości, które w, w Kościele historycznie się pojawiły, powiedzmy brak seminariów duchownych i w związku z tym niedostateczna formacja.
No właśnie. Brak formacji.
No.
Brak formacji. To było, to, to było bardzo ważne. Tu jest jeszcze jeden element, też nie wiem, czy, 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 czy to czytałeś, ale tu był też element związany z zakazem, bardzo mocnym zakazem interpre- czytania, interpretowania na własną rękę Pisma Świętego.
Nie czytałem tu tylko przeczytałem o przyjęciu, nie, a nie jest, o przyjęciu wydania Biblii zwanej Wulgatą oraz o sposobie interpretacji Pisma Świętego.
No właśnie, tu
I myślę, że myśmy powinni w którymś programie przeczytać ten e, dokument, bo no dzisiaj już wszyscy interpretują Pismo Świętego po lewej stronie Kościoła, po prawej stronie Kościoła, e, trydenccy, nietrydenccy.
tak, to tak. Mało, mało tego, właśnie wszystkie inne rzeczy zeszły na plan dalszy, a ten został bardzo mocno we współczesności, we współczesnej duchowości wyostrzony, prawda?
Prywatna, indywidualna interpretacja Pisma Świętego.
Nawet nie Pisma Świętego, tylko jego tłumaczenie.
Znaczy, no, no to tak, nawet jego tłumaczenie, tak, tak, to, to, to też bardzo <laughs> ważny, bardzo ważny moment w tym wszystkim. I teraz, proszę Państwa, Sobór Trydencki, podchodząc do tego, że tak powiem, no tak bardzo całościowo, biorąc pod uwagę to, co, co uważał, za, za, że były pewne przyczyny, które spowodowały, że powstał taki ruch, jaki powstał. I dwa, żeby dać rzeczywiście pewne, ograniczyć ten ruch i pokazać przede wszystkim katolikom, jaka jest prawdziwa doktryna katolicka. Bo o to chodzi, że to nie jest jakaś zewnętrzna apologetyka w stosunku do tego, co się wydarzyło, tylko trzeba było pokazać, że nasza wiara jest wiarą, która w sobie zawiera, wewnątrz tej wiary znajduje się jej apologia. To znaczy, inaczej mówiąc, że wiara ma swoje pewne konsekwencje, które powodują to, że potrafi się sama bronić. I teraz to jest bardzo ważny element, dlatego że jakbyśmy historię teologii studiowali, to trzeba zwrócić uwagę, że wielcy ojcowie i doktorzy Kościoła zwracali uwagę na jeden bardzo istotny element. To trzeba pamiętać, że wiara jest zawsze zagrożona. Wiara nie jest rzeczą taką, która jest nam dana w taki sposób, że jest depozytem, który możemy sobie powiedzmy zamknąć w szafce i, i, i z niego korzystać, tylko jest to pewna rzeczywistość, która się dokonuje w kulturze i w Kościele i ona jest zawsze zagrożona już nie tylko herezją, ale pewnymi wypaczeniami. I teraz nawet święty Tomasz z Akwinu wiedział, że jeżeli pisał sumę teologiczną, to on nie pisał tego dla ateistów, tylko pisał to dla katolików, po to, żeby pokazać, jak wygląda nasza prawdziwa wiara. Inaczej mówiąc, ciągle istnieje ten element apologijny wiary, który musi być podkreślany i, i, i pokazywany w różnych przestrzeniach czasowych, ponieważ wiara podlega właśnie bardzo różnym zewnętrznym naciskom i od wewnątrz również herezjom. I teraz ten element czystości wiary jakby jest, jest najważniejszy. I tutaj Sobór Trydencki, jakby pokazując te wszystkie, które przeczytałeś dokumenty, on stara się w jakiś sposób wyłożyć pewną doktrynę katolicką. No, na tamten czas to, była, to były te rzeczy najważniejsze, prawda? Nie wszystkie, a najważniejsze. Proszę pamiętać oczywiście, że tradycja nie kończy się i nie zaczyna na, na Soborze Trydenckim. Sobór Trydencki właśnie wtedy, kiedy mówi o tym, że trzeba dokonać pewnej analizy związanej z formacją duchową i tutaj powołać seminaria jako pewne ośrodki, prawda, kształcenia. Dlaczego? No dlatego, żeby katolicy mieli możliwość, że tak powiem, po pierwsze prawdziwej wiary, czystej wiary, oczyszczonej z tych wszystkich rzeczy, które stały się naleciałościami zewnętrznymi, a jednocześnie od wewnątrz, żeby mieli siłę do tego, żeby bronić własnej nadziei, bo taka jest przestrzeń Pisma Świętego Nowego Testamentu. Mamy być zawsze gotowi do obrony naszej nadziei. Tutaj nadzieja może być wymiennie traktowana jako, jako, jako nadzieja i wiara, prawda? I Sobór Trydencki dokonuje tego w taki sposób, że oczywiście zaczyna od pewnych rzeczy związanych z tym, które zostały przez Lutra bardzo silnie wyakcentowane, ale na tym nie ogranicza się. On pokazuje jednocześnie, że trzeba coś więcej, bo inaczej rzeczywiście nasza wiara będzie wiarą w tym momencie kulawą i trzeba ją w jakiś sposób pokazać w tej, w tej perspektywie takiej bardziej całościowej. Tutaj też taka bardzo ważna rzecz, proszę pamiętać jedną, jedną ważną rzecz, że Luter nie był teologiem, Luter był prawnikiem. Luter trafił do zakonu, uciekając, kryjąc się, korzystając z łaski, jak to się, jak to się mówiło kiedyś, że są pewne przestrzenie, w których nie, prawo nie, nie, nie dotyczy, czyli korzystał z prawa, wyleciało mi słowo,
Wiem, znaczy no wiadomo, o co chodzi, że nie był nietykalny będąc w tym.
tak, nietykalny, tak. Ponieważ, ponieważ było tak, że niektórzy mogli nosić na przykład szable, ale nie mogli jej używać. Natomiast Luter ją, jej używał. Raz sam został ugodzony zresztą też i jakoś się z tego wylizał, ale dokonał tego, że zabił człowieka. Tak? Ranił go śmiertelnie i ten człowiek umarł, za co byłby sądzony. I wiedział o tym dobrze i uciekł po prostu do klasztoru. Czyli schował się. Potwierdzają listy Lutra do swoich znajomych i znajomych do Lutra, bo oni mówili bardzo wyraźnie, przecież ty nie, nie miałeś żadnego powołania zakonnego, co ty tam robisz? On mówi, jak ja wyjdę z zakonu, to mi łeb utną. Przepraszam za wyrażenie, ale dokładnie tak się wyraża. Więc on tam, on tam się schował. No i chowając się jako prawnik, dokonał pewnej rewolucji i to rewolucji, która wyraźnie nosi znamiona bardziej prawa niż teologii. Dokonał pewnego zupełnego, można powiedzieć, pewnej rewolucji duchowej, która to rewolucja no, była związana z tym, że mógł jej dokonać ze względu na to, że już w pewnym sensie ta duchowość w jakiś sensie no, była przygotowana, była przygotowana na, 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 na przyjęcie zupełnie innej duchowości niż katolicka. I teraz, gdybyśmy powiedzieli to tak, dla mnie najważniejszym oczywiście tekstem, czy, czy tym, czym zajął się Sobór Trydencki, no to jest dekret o usprawiedliwieniu. Bo tam jest cały ten problem Lutra, który właśnie prawny moment, że nie ma czegoś takiego jak zasługa, prawda? Nie ma czegoś takiego jak zasługa. A więc kwestia w ogóle dotyczy tego, że człowiek nie ma w ogóle natury, natura została zniszczona przez grzech pierworodny i w tym momencie tylko Chrystus. Zbawienie jest takim kryptozbawieniem, że my się tak, Chrystus zasłania nas swoim płaszczem i my tam, dlatego że nas zasłania, to się dostajemy do, do nieba, czyli tak naprawdę zniszczył perspektywę, proszę Państwa, bardzo ważną perspektywę świętości.
Luteranizm, bo się na to nie zwraca uwagi, że to tylko i wyłącznie doktryna prawna i tak dalej. On zniszczył ten element, że nasze życie polega na tym, że mamy zdobywać świętość. Bo jeżeli tylko Chrystus, no to oczywiście tylko Chrystus, my tutaj nic nie, nie możemy, my jesteśmy i tak cały czas grzeszni, my z tego grzechu nie jesteśmy w stanie wyjść. I z drugiej strony, no to oczywiście zaprzeczył temu, co się nazywa owocami odkupienia przez Chrystusa, prawda? On owoce całkowicie zniweczył, on, on całkowicie to, te owoce przeniósł tylko i wyłącznie na samego Chrystusa i stąd jego zasada sola Christus. Oczywiście w tym momencie tylko Chrystus.
Czyli tylko Chrystus.
Więc to oczywiście powoduje natychmiast następną sprawę, a mianowicie podważanie sakramentów. Bo jeżeli my nie potrzebujemy być święci, tu zresztą ta słynna, nie możemy być święci,
Nie możemy być święci. Znaczy wszyscy są święci, ale nie z własnej zasługi.
dokładnie, tak, zasługi, tylko Chrystus. I tutaj on niszczy bardzo ważny element, mianowicie eklezjalność w ogóle. Kościół w tym momencie staje się właśnie zborem, a nie kościołem. Dlaczego? Dlatego, że tutaj nie ma żadnej zmiany, przemiany i tak dalej, więc sakramenty, jeżeli w ogóle można mówić o sakramentach, to są tylko jakieś symbole, czyli coś, co dotyczy naszej pamięci, upamiętnienia czegoś, natomiast nie jest, nierealnie nas nie zmienia, prawda? Tym bardziej, że co ma zmieniać, jak my nie mamy natury, bo natura została zniszczona przez grzech pierworodny. Czyli y, mamy, w teologii mamy taką sytuację, że nastąpiło całkowite unicestwienie, można powiedzieć, tego, co jest związane z y, świętością. Prawda?
No tak, ale czy nie za dużo mówimy o Lutrze, a za mało o Soborze Trydenckim?
No tak, oczywiście, no bo no to, to, to taki jeden tylko wątek, prawda? Chcę pokazać, no, że Sobór Trydencki miał tutaj rzeczywiście ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ pewne rzeczy, one jakby nawarstwione, one powodowały to, że trzeba było zająć się kompleksowo wieloma, wieloma rzeczami
Przepraszam, wejdę ci w słowo, to znaczy ten wątek Lutra jest bardzo ważny. Ja ci nie przerwałem, dlatego że uznałem, że jest nieważny, bo Sobór Trydencki, ko tak, Sobór Trydencki reagując na protestantyzm jest jakby szczególnie dzisiaj aktualnym soborem, aktualne dokumenty, bo z tym się borykamy to nie tylko na zewnątrz, ale głównie wewnątrz.
wewnątrz Kościoła. Tak. Tak, tak, no, dla, no tak, no dlatego jest taki ważny, dlatego tak powiedzmy tradycjonaliści będą się bardzo silnie po, po, powoływać na Sobór Trydencki. Wręcz powiem tak, że są takie środowiska, które w ogóle ograniczają całą teologię do Soboru Trydenckiego, prawda? Co oczywiście też jest yy, niewłaściwe, dlatego że jeszcze raz podkreślę, Sobór Trydencki jest tylko i wyłącznie jednym z soborów.
Nie no, bo na przykład dlaczego był Sobór Watykański pierwszy? No dlatego, że Sobór Trydencki nie wyczerpał problematyki.
Nie wyczerpał, oczywiście tak. Nie, tak, no bo mówię, światło, główne światło było to, że trzeba natychmiast ograniczyć yy, działanie protestantyzmu.
No.
To, że duchowość była taka, a nie inna, ale jedną z ważniejszych rzeczy, no to jest po prostu jest, jest działanie w stosunku do rozprzestrzeniającego się luteranizmu. To trochę tak, że jak się pali, no to najpierw gasimy ogień, tak? A dopiero później zajmujemy się remontem danej przestrzeni. Ale najpierw musimy zgasić ogień. I w Soborze Trydenckim bardzo wiele jest właśnie z tego gaszenia ognia, prawda? Dopiero szerzej jakbyśmy patrzyli na dokumenty, no to wtedy dopiero zobaczymy, że dokumenty biorą pod uwagę również to, że ten ogień właśnie skądś się wziął. To nie było tak, że, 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 że po prostu sam się nastąpił samozapłon, ktoś go zapalił, ale był przygotowany grunt do tego.
No, wejdę ci w słowo jedną kwestią, że tak jak w środowiskach trydenckich, nie tylko trydenckich, się powtarza, że wszystkiemu winien jest Sobór Watykański drugi, a ten Sobór Watykański drugi przecież nie wziął się z powietrza, on wziął się z jakichś błędów, wad, niedociągnięć, które były w Kościele, no i z tego, że ten Kościół był atakowany, przenikany przez piątą kolumnę.
Wcześniejszych. Wcześniej.
I e, wrócę jeszcze raz do tej myśli, że to nie jest tak, że msza trydencka jest panaceum na wszystko, bo przecież wszyscy ojcowie soborowi ją odprawiali i w niej uczestniczyli, nie?
Mało tego. Była odprawiana przed Soborem, przed Soborem Trydenckim, była odprawiana przed Lutrem.
Hmm.
Przed, przed Lutrem była odprawiana msza właśnie ta y, tradycyjna. I teraz co się stało, że właśnie pomimo, że była odprawiana msza właśnie ta, w tym porządku rzymskim, nastąpiło takie roz, protest, tak, sprotestantyzowanie, czyli inaczej mówiąc, że to patrzenie niestety jest tylko i wyłącznie wycinkowe.
Protestantyzm. Znaczy ciekawe jest tutaj, o, przepraszam za słowo ciekawe, ja zaraziłem się od ciebie, e, że Sobór Watykański drugi doszedł do jakby wniosku przeciwnego, bo on doszedł do wniosku, że całe te zło, które było przed Soborem, to jest wina jakby Soboru Trydenckiego i wina mszy trydenckiej.
Tak. Trydenckiej.
I trzeba zmienić nauczanie trydenckie na inne i trzeba zmienić mszę świętą na inną, prawda?
Inną.
No i jak zmienili, to mamy to, co mamy. Nie?
Dokładnie. Nie, no, to, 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 to zauważyłeś znakomicie, bo to, to dokładnie to, tak trzeba to interpretować. Że uważano, że zło leży właśnie tu po tej stronie właśnie trydenckiej, Trydentu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, jeszcze raz podkreślę ważną rzecz, którą dostrzegali ojcowie Kościoła i doktorzy Kościoła, że wiara potrzebuje ciągłego jakby dbania o jej czystość. Dlatego, że bez przerwy pojawiają się wątki, które będą w tej, tą wiarę atakowały z różnych stron. Nie tylko duchowych, ale również społecznych, ekonomicznych i tak dalej, i tak dalej. To, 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 to jest normalne. I teraz y, y, trzeba stać na straży tego, że wiara ma być przeniesiona z ojca na syna, można powiedzieć, w nienaruszonym stanie, czyli musi być czysta. Nie może być y, zarażona czymkolwiek, dlatego że to spowoduje potężne y, rzeczy. I teraz wydawało się, że Sobór Watykański drugi myślał, że jak y, zacznie się dogadywać ze światem, to sama wiara się oczyści. Prawda? A tu się okazało, że wiara w tym momencie została całkowicie przesunięta w, z terenu wiary na teren wierzeń, tak? I wtedy można mówić, że oczywiście wszystkie religie są równe, prawda? No bo, no bo, no bo tak to jest. I tutaj Sobór Watykański, przepraszam, Sobór Trydencki zajął się pewnymi rzeczami, ale nie wszystkimi. Cała tradycja Kościoła katolickiego jest dużo szersza, a Sobór Trydencki jest tylko jednym z elementów tej tradycji. Tradycji, która w danym momencie była konieczna, ale to nie znaczy, że Sobór Trydencki wyczerpuje całą teologię i, i wszystko, co się z tym wiąże.
Nie, no tym bardziej, że nie jedyną herezją, która zagraża katolicyzmowi, katolikom, jest protestantyzm, prawda?
Protestantyzm, tak, oczywiście.
Bo e,
<clears throat> New Age chociażby weźmy
no tak, ale y, wiemy z historii Kościoła i z historii soborów, że było no dziesiątki tych różnych herezji, a my żyjemy w czasach, w których te wszystkie herezje się y, odżyły.
odżyły.
I teraz może tak być, że w środowi- niektórych środowiskach trydenckich, jak jest zwrócenie uwagi na Sobór Trydencki, to jakby nie zauważają innych herezji i sami w nie popadają. Nie?
Popadają, tak, tak, no tak, tak, oczywiście, że tak, jak najbardziej. Z tym, że no, tak jak powiedziałeś, że patrząc na Sobór tylko Trydencki, nie widzą jeszcze innych rzeczy, których Sobór Trydencki nie objął, bo, bo, bo nie musiał obejmować, albo nie widział, bo nie widział takich zagrożeń, oczywiście.
Albo nie widział, bo, bo skupił się na...
Tak. Tak. I to, co powiedziałeś, że musiał być Sobór Watykański pierwszy, on niestety został przerwany przez pierwszą wojnę światową, natomiast yy, yy, to był bardzo ważny, bardzo, bardzo ważny sobór i, i tam jest bardzo, bardzo ważna rzecz, mianowicie taka, że Sobór yy, Watykański pierwszy zobaczył, że żeby duchowość katolicka była prawdziwą duchowością katolicką, musimy powrócić do tak zwanej preambula fidei, czyli rzeczy, które są związane jeszcze z jakby przedpolem, tak? Czyli tutaj bardzo mocny ukłon w stronę filozofii klasycznej, prawdziwej filozofii, a szczególnie metafizyki, dlatego że już wtedy w tamtym czasie było widać, jak filozofia nieklasyczna rozkłada duchowość katolicką. To nie to, że wiara nie... Tu po prostu było, zagrożenie było bardzo, zagrożenie szło od strony filozofii, bardzo silne. I tu trzeba było ratować po prostu zwykłą, normalną, ludzką duchowość w postaci klasycznej metafizyki i klasycznej filozofii. I, to, i, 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 i tu jest, tu jest ten bardzo ważny element Soboru Watykańskiego pierwszego. No oczywiście tam inne wątki będziemy tego, tego nawiązywać, bo tu chodziło również o, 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 o papiestwo i tak dalej, i tak dalej. Ale co jest najważniejsze, żeby nie, nie, nie zrozumieć całej historii Kościoła i historii teologii, historii wiary w ten sposób, że Sobór Trydencki jest jed, tylko jedynym autorytetem i jedynym tym, który wszystko wyjaśnia i wszystkim się zajmuje. Pomimo że to jest tak dużo dekretów, konstytucji i tak dalej, i tak dalej, soborowych, to oczywiście istnieją pewne rzeczy, które wynikają z zagrożeń współczesnych, których na przykład Sobór Trydencki nie będzie mniejszych, tak, nie będzie, nie dotyka nawet.
No albo z wcześniejszych, prawda? Bo na przykład tutaj no, w Soborze Trydenckim, jak się tak przeczyta te tytuły dekretów, no to jest dużo o Piśmie Świętym, natomiast nie, nie widać jakby dekretu poświęconego filozofii na przykład, prawda? Czy, czy w ogóle rozumowi, prawda? Natomiast to ciekawe, mo-, może jest, ja tutaj tak mocno się nie orientuję, ale y, tym, co zaatakował jako drugie y, Luter, była, był rozum, sam rozum, prawda? Że, że rozum to diabelska K, którą trzeba wrzucić do wychodka.
Tak, tak, no tak, no, dokładnie tak. I, i nikt nic tyle pomyj nie wydał na świętego Tomasza z Akwinu, co Luter.
I na Arystotelesa.
I na Arystotelesa, no to już w ogóle nie mówię, bo to, ale żeby to już być bliżej e, katolicyzmu, no to, no to, no to naprawdę więcej pomyj święty Tomasz, na, na świętego Tomasza nikt nie wydał, jak, jak właśnie Luter. No i teraz co, no, trzeba byłoby po prostu w tym momencie trochę skonkretyzować może jakieś pewne rzeczy, ale to już widzę, że czas nam się kończy, nie w tym programie.
Nie w tym, nie w tym programie. Znaczy, no, sprowadziliśmy, do, doprowadziliśmy do takiego wprowadzenia w tematykę. Myślę, że trzeba będzie do tego Soboru Trydenckiego wracać i do jego dokumentów, no bo, bo trzeba. I myślę, że tyle na dzisiaj, tak?
Dokładnie.
No, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Ci coś.
Dziękuję Państwu.